Co drugie dziecko w wieku od dwóch do siedemnastu lat doświadcza jakiejś formy przemocy w ciągu roku. W wielu krajach dzieci nadal nie mają prawa do swobodnej wypowiedzi ani do uczestnictwa w decyzjach ich dotyczących. Badania pokazują, że co trzecie dziecko w Polsce doświadcza przemocy psychicznej. Wciąż rośnie liczba dzieci cierpiących na problemy psychiczne. To konsekwencja stresu, przemocy i zaniedbania. Wielu młodych ludzi zgłasza, że nie czuje się wysłuchanych, choć prawo do wyrażania własnego zdania jest jednym z podstawowych.
Dorośli, chcemy powiedzieć Wam coś ważnego.
Każde dziecko jest też człowiekiem.
A człowiek ma prawa. Prawo do szacunku. Zawsze.
Prawo do bezpieczeństwa, bez wyjątku.
Prawo do nauki, bez presji i strachu.
Prawo do odpoczynku, nie tylko na papierze.
Prawo do własnego zdania, nawet jeśli Wam się nie podoba.
Prawo do bycia wysłuchanym, naprawdę, nie na chwilę.
Prawo do granic, które dorosły ma obowiązek respektować.
I prawo, by traktowano nas poważnie.
Nie kiedyś, nie jak dorośniemy, teraz. To nie są prośby, to nasze prawa.
Ale tak naprawdę nie chodzi o nakazy.
Tylko o to, żebyśmy widzieli swoich partnerów.
Żebyście byli obok, a nie ponad nami.
Żebyśmy razem uczyli się szacunku.
I czuli, że nasze emocje też są ważne.
Bo kiedy dbacie o nasze prawa,
budujecie z nami bezpieczny świat.
dwudziestego listopada, Międzynarodowy Dzień Praw Dziecka.